Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, które z pewnością zapewni nam mnóstwo emocji.
Przez 2 godziny potrwa spotkanie. Szanowni Państwo,
Oba zespoły są już przygotowane. Gwizdek sędziego i zaczynamy. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Van Persie. Blind. No i Van Persie. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Ma szansę na dośrodkowanie. Blind. No, zdecydowanie ma wybór, do kogo zagrać. No i Sneijder.
Szanowni Państwo, przypominamy, że organizatorzy nie są odpowiedzialni za żadne zagubione lub ukradzione rzeczy.
Odbita piłka od zawodnika, opuściła boisko.
Prosimy nie zostawiać rzeczy osobistych bez opieki. Dziękuję.
Kamil Grosicki. Łukasz Piszczek. Uderza! Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
Lewandowski. Czy wykorzystają szansę w szybkim ataku? No znakomicie, co teraz? Uderzenie w stronę bramki. I będziemy mieli rzut rożny. Mila! Nowy. Interwencja i decyzja sędziego. Czekamy. Robert Lewandowski. Jest szansa!
Niesamowite!
Niesamowite! Spudłował!
Dziwne, jak do tej pory mu się to wszystko udawało.
Afelaj. Milik. No, z tego miejsca można strzelać. Szansa! Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo. Blind. A teraz przy piłce Robben. Uderzenie. Ten gest mówi wszystko. Niezadowolony jest po tym strzale. I będą mieli rzut rożny. No, będzie gol! Niestety piłka odbija się od bramkarza i wpada do siatki. Ależ się wprowadził do gry. Zdążył wejść na boisko i już strzelił bramkę.
Ostry kąt, ale strzał bezbłędny. Piękna bramka.
Strzela, broni i grają dalej. Ta bramka daje wyrównanie w meczu. Świetnie sobie poradzili i znakomicie skierowali piłkę w siatkę.
Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
Blind.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Oddaje strzał. Broni. Piłka wychodzi w pole. Ach, szkoda tej okazji.
Druga taka może się nie przytrafić.
I głową skierował piłkę do partnera. Dobra okazja. Można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno. Robi się niebezpiecznie. Robben. Gra zostanie wznowiona z rzutu rożnego. Dobre wybicie główką. Sędzia kończy pierwszą połowę. Remis 1-1. Jak dotychczas mamy wynik remis.
Pozostawania na miejscach oznaczonych na bilecie.
Reprezentacja Polski rozpoczęła drugą połowę spotkania.
Zajmowanie innych miejsc jest surowo wzbronione.
Czy ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału? No tak, strzelając kolego, no. Pomyśl może o zmianie zawodu. Jest okazja. Nie wykorzystał szansy i wciąż remisowo. Znalazł się na czystej pozycji. No znakomicie, co teraz? No strzela! Zmarnować taką okazję, coś nieprawdopodobnego.
Nie trafił do pustej bramki.
No i Sneijder. Będzie strzelał? No cóż, nie tym razem. W dalszym ciągu remis. Wyraźna zmiana taktyczna. Mamy remis w drugiej połowie spotkania. Trener zdecydował się na wprowadzenie gracza ze świeżym zapasem sił. Mila. Robert Lewandowski. Uderzenie w stronę bramki. Wspaniała interwencja.
Mamy remis, ale gdyby nie świetna postawa bramkarza, przegrywaliby to spotkanie.
Dobra główka obrońcy. Ach, nie wyszedł mu zupełnie ten strzał.
Próbował, ale pechowo odbiła się piłka od murawy.
Van der Wiel. Robben. Depay. Ależ niesamowity atak obrońcy. Milik. Sneijder. Huntelaar. Stracił piłkę, równowagę, ale nie przewrócił się. Van der Wiel.
Pięknie to zrobił.
Czy Arjen Robben? Ależ wyłapał to mocne uderzenie.
I znowu ratuje ich w tej sytuacji od utraty bramki. Nadal mamy remis.
Robert Lewandowski. Dobre, ofensywne wyjście. Wychodzi na czystą pozycję. Zdecydował się na strzał. Gol! Brawo, Polacy! Najwyraźniej to jest dzisiaj jego dzień. Drugi gol w tym spotkaniu. No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
A teraz przy piłce Robert. Flar. Sneijder zdołał wyminąć obrońcę. Świetnie zagrał. Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Pewnie wyłapuje piłkę bramkarz. Robben! Kapitalna obrona strzału głową. No, będzie gol? Aj, jaka szkoda, słupek. No i piłka poza boiskiem. No, będzie zmiana. Czy to wykorzysta? Strzela! Ostatnie minuty. Rzut rożny. Prowadzą w tym meczu, ale jeśli wykorzystają, to zwycięstwo będzie jeszcze bardziej okazałe. No, dobrze teraz zagrał głową. Szansa! Coś niesamowitego. Piłka po tym strzale odbiła się od obrońcy i trafiła do bramki. No, mecz staje się jednostronny. Kolejny gol potwierdzający ich i tak wysoką przewagę. Spójrzmy na to z innego kąta. A teraz Robben. 3-1 to ostateczny wynik tej potyczki. No choć to tylko